W tym filmie przedstawię Ci miesiące po angielsku. Jeśli nie wiesz, jak powiedzieć, że Twoje urodziny są w lipcu albo że planujesz wyjazd w grudniu, to ten film jest dla Ciebie. W tej lekcji nauczysz się wszystkich miesięcy po angielsku bez stresu i bez gramatycznej spiny. Zapamiętaj jedną ważną rzecz. Miesiące po angielsku zawsze piszemy wielką literą, tak samo jak imiona ludzi. January, February, March. A teraz powtarzaj na głos. January, styczeń, January. February, luty, February. March, marzec, March. April, kwiecień, April. May, maj, May. June, czerwiec, June. July, lipiec, July. August, sierpień, August. September, wrzesień, September. October, październik, October. November, listopad, November. December, grudzień, December. I jeszcze raz, trochę wolniej. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. A teraz kilka przykładów. My birthday is in March. Moje urodziny są w marcu. We're going on holiday in August. Jedziemy na wakacje w sierpniu. I always visit my family in December. Zawsze odwiedzam moją rodzinę w grudniu.
I pamiętaj, że przed nazwą miesiąca w języku angielskim używamy in, a nie on, tak jak ma to miejsce przy dniach tygodnia. Odcinek o dniach tygodnia również znajdziesz na tym kanale. A teraz zadanie dla Ciebie. Napisz w komentarzu po angielsku, w jakim miesiącu masz urodziny. Na przykład my birthday is in January, czyli mam urodziny w styczniu. Możesz też powiedzieć I was born in, czyli byłem urodzony w. Na przykład I was born in May, byłem urodzony w maju. I was born in July, byłem urodzony w lipcu. Jeśli podobała Ci się ta lekcja, zostaw łapkę w górę i komentarz pod filmem. A żeby być na bieżąco z nowymi odcinkami, zasubskrybuj mój kanał. Teraz przejdź do kolejnego filmu i kontynuuj naukę angielskiego od podstaw. See you, bye!